Ema, co robisz?
Ja właśnie kończę czytać książkę. A co?
Mam dla ciebie niespodziankę. Jak skończysz czytać książkę, to pójdziemy do supermarketu i wtedy będziesz miała 10 minut na włożenie do kosza, czego tylko chcesz i ja za wszystko zapłacę. Co ty na to?
Wow, będzie fajnie.
Cieszysz się?
Bardzo, ale to łatwe.
Tak? No zobaczymy.
No.
Masz tylko 10 minut. I pamiętaj, musisz skończyć książkę.
No tak. Siemka, właśnie naprawdę nie wiem, co ta mama zrobiła i nie wiem, czy może ona do tego mnie wkręca, czy to naprawdę prawdziwe. No naprawdę nie wiem. I właśnie skończyłam taką fajną bardzo książkę, ale bardzo długo czasu ja ją czytałam i taka gruba ona jest, ale Wam polecam, bo bardzo fajna jest, Magiczne Drzewo. Zaraz zobaczymy się, bo ja idę się ubierać. <laughs> Siemka, jak widzicie, już jesteśmy w sklepie i teraz musimy tylko znaleźć wózka. Chodźcie za mną.
Okej, znalazłam już wózek, teraz tylko muszę znaleźć Elmę.
Nic mi tutaj nie wejdzie, ale
No, to jest taki wózek.
co to za wózek? Co mi tutaj wejdzie?
No, będziesz musiała dobrze się zastanowić nad tym, co włożysz do niego. Masz na to, przypominam, 10 minut i powodzenia. Czas zaczyna się od teraz. Start.
Mama, wiedziałam, że mnie do tego wkręcisz.
Jak ci idzie?
Niedobrze, widzisz, pusty, pusty.
No oczywiście. Na stoisko ze słodyczami.
No tak, tak. Pierwsza.
Dobry pomysł.
Ale to ciężkie.
Bardzo, pchaj wózek taki ciężki.
Okej. Ja się nie.
No i jak, zakupy udane?
No, chyba tak.
Kosz pełny?
Tak.
Okej, bo zostało ci jeszcze tylko 2 minuty.
To chyba już mi nie wejdzie.
Już ci nic nie wejdzie?
No.
A chcesz coś zmienić?
Tak.
No to masz jeszcze czas na wymianę.
Okej. Chyba.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Stop! Pokaż udane zakupy.
No jakoś.
No, kosz pełny. Teraz idziemy do kasy zapłacić za twoje zakupy.
No i dobrze, że ty płacisz.
No tak.
<laughs>
Najfajniej, że ja płacę.
No. Jak widzicie, ja już wróciłam do domu i był duży wybór, ale ja miałam małego wyboru, bo wózek jest mały. No, to pokażę Wam moje wielkie <laughs> zakupy. Tu mam dwie czekoladowe jajka, tu mam batonik i czekoladowy, tu mam dropsy truskawkowe, a tu czekolada Oreo. To jest moja ulubiona. Następnym razem powiem dla mamy, żeby zrobiła zakupy w tym wózku sama. Zobaczymy, co cwaniara kupi. Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie.